Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na kanale YouTube'owym Kuchnia Mać, Chez Dominik oczywiście, tak? W dzisiejszym odcinku zajmiemy się ulubionym przez kucharzy częścią świnki, jakim jest golonka. Golonkę uwielbiają Polacy, uwielbiamy goloneczkę, bo jest tuściutka, bo jest smaczniutka, ogólnie świnka jest dobra, a połączenie tłustego kawałeczka z kawałeczkiem takim mięsnym daje razem cudowną konsystencję, ponieważ tłuszczyk jest nośnikiem smaku, tak? Tak zapraszam do dzisiejszego odcinka. Zobacz, Ewu, czy to pięknie wygląda. Piękna, ładna golonka. Solidne pół kilo goloneczki, pół kilo mięska. Pięknie wyselekcjonowana. Właśnie o to chodzi. Przednia, przednia. Mniej więcej wszystkie takie same mamy, żeby każdy klient dostał taką samą goloneczkę. I teraz co? Co Dominik wymyślił? Dominik wymyślił, że zrobi talerz, czyli po francusku assiette. Assiette wieprzowe. Powiedzmy, że golonka z przyjaciółmi. O, z przyjaciółmi z tej samej części, czyli mamy golonkę, mamy boczuś, do którego zaraz pójdziemy, ponieważ już sobie pyrka w talerz degustacyjny. To jest bardzo fajne rozwiązanie. A co do tego już Wam mówię. Do tego, Ewa, zrobimy placki ziemniaczane, ale jakie? Nie surowych z ziemniaków, tylko ugotowanych, czyli tak zwane moskole, można by powiedzieć, tak? Nikt się nie obrazi, jeśli nazwiemy je moskole. Daliśmy jeszcze groszku zielonego, daliśmy jeszcze pietruszki, żeby pachniało. A co do tego jest sezon na co? Na dynię! Yeah. <laughs> To możemy dostać z dyni. Mamy tutaj z dyni kawałeczki, tak? Piękne dynia, ponieważ już zależy jaka. Ta jest żółciutka, fajniutko, ładniutka i dlatego ją tak samo upieczemy. Upieczemy dobrze w piecu, skarmelizujemy tak, żeby wyszła nam cała z niej woda H2O i wsadzimy ją do tego. Czy w kawałkach, czy zetrzemy, nie wiem. Należy to do mnie ta decyzja. Skonsultuję je z moim Pawłem, do którego właśnie idziemy. Paweł, jak doprawimy nasze golonki? Nasze goloneczki Paweł proponuje, żeby szarpnąć je spod byka, na przykład czosnek, cebula, rozmaryn, tymianek, czyli Francja, Francja, trochę Polski. Ale nie byłbym sobą, gdyby nie dał jakiegoś alkoholu. Mamy tutaj piękny cydr, który Ewie zabraliśmy z baru. Mamy tutaj cydr i w nim właśnie się będą dusić. No bo słuchajcie, cydr to nic innego jak jabłuszko, tak? Jabłuszko tylko sobie sfermentowane. Dlatego to ten nasz cydr kochany podkręcimy sobie właśnie, zamiast piwa po prostu będziemy je dusić w cydrze. Prościej, tak? Nie ma co się tu motać, bo ja lubię się motać. Cydr zamiast piwka. Trochę inaczej, trochę fajniej, dlaczego nie? A teraz idziemy do Wiktoria, ponieważ słyszałem, że Wiktoria stworzyła nam coś wspaniałego. Coś wspaniałego do naszej golonki. Słuchajcie, mamy tutaj lody. Mamy tutaj lody, ale nie byle jakie, ponieważ wiadomo, co golonka lubi, co golonka lubi? Musztardę, musztardę. Dlatego zawsze jest, oj, możemy musztardę, łyżka musztardy, dlatego zrobiliśmy lody. Daliśmy trochę diżonki, żeby był troszeczkę taki, wiesz, musztardowy posmaczek ostry. Troszeczkę pietrucha, no pietruchę uwielbiam, raz, że witaminka, raz, że rośnie, bo jest w ogródku tego pełno, bo zaraz zniknie. I nasze Dijon. Jeszcze myślę, że może Wiktoria znajdzie francuską taką ziarenkami, żeby było ją ładniej widać. Solanka, solanka, solanka. Dzisiaj zamarynujemy. Paweł mówi, że zamarynujemy dzisiaj. Czyli co, Paweł, tu proponujesz? Czosnek, tak mówił, czosnek, cebulka, rozmaryno. Także teraz przyspieszymy i doprawimy ją ładnie. A skruszę dał od czego? Od naszego cydru. Były cztery dzbanki, są trzy. Co się stało z czwartym?
O, jest Dawid, <laughs> jest Dawid akurat robi dzisiaj oliwę zieloną, tak? Oliwa zielona, pietruszka, seler, wszystko co zielone. Oliwa została, a to jest wyciśnięty sam smak, same ziółka, sam czosneczek, słuchajcie, kazałem mu tam dać dużo, dużo, ponieważ zielona oliwa ładnie nam uzupełnia smaki wdzięk temu daniu, tak? Czyli też nam wjedzie. Zero waste, tak? Zero waste. Proszę bardzo, to jest wszystko, pietruszeczka, koperek, zostaje nam z różnych dziedzin, zostaje nam z warzyw końcóweczki. Nie wyrzucamy, tylko robimy oliwą zieloną, a co to zostanie? Wjeżdża tutaj. Teraz taką ciężką golonkę niesiemy do naszej chłodni i macie to ładnie przegryźć, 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 przegryźć. O, Wiktoria ma lody. Zapraszam. Ojojoj, ale ładne, zapraszam, come here. I teraz tak, lody pachnące wanilią, Dijon, pietruszka, słuchajcie, trochę miodu słyszę, że widzę, że jest. Słyszę, że jest miód, to jest dopiero coś, nie? To trzeba mieć, kurde, instynkt kucharza, że słychać, że jest miód. <laughs> No. I teraz tak, jakbyście nie wiedzieli kiedyś, jak zrobić lody. Lody, oczywiście anglaise, czyli śmietanka, mleko, żółtko, cukier, tak? Nasza baza. I teraz dajemy sobie co chcemy, tak? Jaki dodatek sobie chcemy. Ukręcamy, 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 najpierw zagotowujemy, później kręcimy sobie w Thermomixie. Ładnie. Zamrażamy, kręcimy, zamrażamy, kręcimy.
A coś fajnego.
Się do emulgowania przydał właśnie miód. Miód właśnie nam się idealnie tutaj przydał, on nam ładnie zakręci. No. Albo banan na przykład zakręca, na przykład sorbety. Bo sorbety jeszcze łatwiej jest zrobić. Wystarczy zamrozić sorbety. Znaczy sorbety, wystarczy mieć zamrożone owoce, takie truskawki, malinę, porzeczkę, aronię, co wy tam mota to sobie dajcie, wrzucić ją do termo albo do Lidlo i zmiksować, tak? Z cukrem, na przykład z miodem i z banana chociaż jednego da, żeby on zaemulgował, żeby ładna nam wyszła nasza kneleczka. Patrzcie to, patrzcie to. Aha. Najważniejsze, jak to się mówi, trzeci Horcrux Harry Pottera, czyli <laughs> nasz baby porczek, tak? I znowu moje ulubione dwie techniki, tak? No bo tak, Paweł, nic się nie stanie, jak tak powiem, że są dwie techniki, tak? Jedna, że konfitowanie, druga, że sous vide, trzecia, że wolne, tak? Już, no jeszcze paluszek nie wchodzi, ale jak będzie paluszek wchodzić, to będzie idealnie. Baby pork, który jest ładny boczuś, który był obsmażona skóreczka na początku, później Paweł to zawakował, przyprawy takie jak majeranek, słuchajcie, tutaj jakaś naleweczka weszła, na pewno cebula, czosnek, mnóstwo, mnóstwo ziół, zategowane 75, dobrze myślę? Tak, 78 stopni, około 5 godzin. Słuchajcie, na kanapeczkę do Finlandii, no, takie coś. A my damy do golonki. A czemu nie? Bo możemy! Bo trzeba być oryginalnym! Czyli dobra, czekamy, słuchajcie, do jutra. Miał być dzisiaj odcinek, ale nie da się. Słuchajcie, kuchnia to są, wiecie, to są doznania, to jest czas, cierpliwość. Dlatego dzisiaj już mamy zamarynowane wszystko, a jutro zapraszam Was na kolejny to be continue, tak jak było w Avengersach. Ciąg dalszy nastąpi. Paweł, jak coś Paweł zrobi, to nie ma tego we wsi, wiadomo czego. Słuchajcie, druga część, tak? Druga część odcinka, nie będziemy przerywać. To jest nasz właśnie ten baby pork, tak? Krateczka, piękny boczuś konfitowany, jest tak mięciutki, tak? I to taki nawet chudziutki w miarę, słuchajcie. Bardzo, bardzo ładnie to wygląda, ślicznie. Następnie, brawo dla Dawida, który przywiózł dzisiaj nam pełno, pełno jabłek. Cztery rodzaje własnego stadu, które nie widziały żadnej chemii. Piękne. I dlatego wykorzystamy sobie naszej golonki, tak samo, ponieważ świnka lubi jabłko. Już raz pokazywałem, że tak się podaje, prawda? Pyszne jabłuszko. Paweł teraz ładnie ausztacharę pewnie.
Wytnie gniazdo nasienne i będzie do goloneczki pięknie, pięknie stało. Paweł, przynieś golonki, żeby pokazać naszym widzom, jak zaje fajnie wyszły, a my idziemy do młodego, który dzisiaj drugi raz już stoi na twojej sekcji. Słuchajcie, stawiamy na młodzież, na młodą krew, tak?
Oczywiście.
Dobrze. Wodę wstawiłeś na nasze marcheweczki, tak? Piękna woda z solą, ze solą i z cukrem i teraz takie młode marcheweczki jeszcze są, piękne. Wstawiamy. Moskole. Mamy tutaj piękne właśnie ciasto, ziemniaczano-dyniowe i dałem troszeczkę pietruszki i groszku zielonego, no bo czemu nie? Bo ja lubię takie innowacje. I teraz takie coś smażymy na patelni, lewa, prawa, lewa, prawa i takie jedno będzie idealne. Ale idziemy teraz do Dawida, bo Dawid nam przygotował jakieś ładne kropeczki, bo wiadomo, jemy oczami, jemy oczami. To Dawid, co przygotowałeś? No te jabłka załatwił. Takie dobre. Tutaj mam piękne dynie, widzę, marcheweczka, śmietanka. Bardzo fajny pomysł, słuchajcie, żeby zrobić śliczne, śliczne kropeczki. Marchewka, dynia, śmietanka, mleko, masełko, sól, cukier, bez pieprzu, żeby nie zwrócić sobie koloru, tak? Później na koniec wkręcimy masełko, żeby ładne, ładne były takie gęste, takie ładne smoothie, taki... Zobaczcie to. Zobaczcie to. Można powiedzieć, że to nie golonka, ale jednak to golonka. Proszę bardzo. Tak jak wczoraj mówiliśmy, upiekliśmy rano, rozebraliśmy, Paweł ładnie zawinął, zawinął, zawinął i mamy tu całą ładną goloneczkę, którą sobie powycinamy. Powycinamy równe stożki, równe wałeczki i do tego, patrzcie, co ten as wymyślił. Została mu, słuchajcie, ta woda, własna woda, czyli sam kolagen, słuchajcie, sam smak tego cydru i taki jus z golonki i z cydru i daliśmy taką kneleczkę. Zobaczcie, taką kneleczkę postawimy na talerzyku. Proszę bardzo, taki ala zimna nóżka. Najważniejsze jest, żeby ładnie wytopić skórę. Ona już mięciutka jest, to jest sam kolagen. Słuchajcie, a w niedzielę mieliśmy dzień fizjoterapeutów. Pozdrawiam Mareczka. <laughs> Gdzie nam kolagen jest potrzebny, ale go ładnie wysmażymy. Od zimnej w miarę patelni. Nie zapominajmy jeszcze o lodach. Proszę bardzo. Oto. Uwaga. Voila. Voila. Piękne lody. Patrzcie, jaka ładna struktura. Jaka struktura. Gryca takich nie robi. Proszę bardzo. Niom, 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 niom. Ale super, fajny smak, bo jest taki lekko taki ciekawy Dijon, czuć, nie? Tak troszkę gryzie na języczku, słodki od miodziku, taki waniliowy posmak. Kurde, jest jestem dobry.